Jesteście na wyjeździe służbowym, na wakacjach, nie chcecie mieć skoków glukozy, a nie chcecie też odpuszczać sobie w jedzeniu. Zdradzę Wam trzy triki, które wiele nie kosztują, a naprawdę poziom glukozy jest zdecydowanie niższy. Nawet sobie można pozwolić na coś słodkiego. Zobaczcie na przykładzie śniadania włoskiego. Sprawdzę poziom glukozy we krwi po typowym śniadaniu włoskim. Proszę bardzo, mamy bułeczkę z kremem pistacjowym. Wygląda świetnie. Pospaceruję kilometr dwa gdzieś tutaj po dworcu. I mam nadzieję, że zbije troszeczkę chociaż ten poziom glukozy. No zobaczymy, jak Włosi się odżywiają na śniadanie. Oni tutaj po prostu nic innego nie mają na śniadania, nic. Jaki skok glukozy po takiej słodkości? No plus czterdzieści, ale ile tego zjadłem? Naprawdę słodkie, sam cukier. Miałbym plus sześćdziesiąt, gdybym nie zastosował jednego banalnego triku, o którym wam już teraz mówię. Wcześniej byłem sprytny i zjadłem zieloną sałatkę pół godziny wcześniej. I już widzę, zobaczcie, nawet na ten wykres, on nie jest tak szybki, bo miałem zjadł nadto coś słodkiego, to zaraz bym miał w górę wszystko. A tutaj jest elegancko właśnie spowolnione dzięki tej sałatce. Drugi trik. Zaopatrz się w ocet jabłkowy. Naprawdę super sprawa, dwadzieścia procent leci na dół. Jeśli wypijesz no trzy łyżki octu rozrobionego z wodą, jest świetna sprawa. Za granicą może trudno o niego, ale te sto mililitrów jak zabierzesz sobie do plecaka, będzie świetnie. Trzecia sprawa, no na wycieczce nie jest trudno, spaceruj, chodź, uprawiaj jakiś fajny sport. Nie musi to być sport wyczynowy, wystarczy sobie pospacerować godzinkę, dwie, jest naprawdę świetnie. Te trzy triki zastosujesz, to będziesz sobie mógł zjeść nawet takie słodkie ciacho jak to, niewidzialne skoki glukozy i nie musisz sobie odpuszczać. No po prostu świetna sprawa. Ale jeszcze jeden trik dla tych bardziej leniwych. Mięsień płaszczkowaty, uruchom go.
Jak ćwicząc jeden mały mięsień na naszej nodze, można wyhamować cukrzycę oraz inne choroby metaboliczne, a w tym otyłość, miażdżycę oraz nadciśnienie. Ta prosta i skuteczna metoda, bez leków, igieł oraz strzykawek, naprawdę działa.
Wystarczy siedzieć i podnosić stopy do góry tak, aby uruchomić ten tutaj mięsień. On naprawdę działa, wystarczą takie sesje po trzydzieści sekund, pięć sesji, nawet przy biurku, a ten poziom glukozy, jak ja sprawdziłem, kilkadziesiąt procent jest niższy, jest świetnie. Nie licz kalorii, nie odpuszczaj sobie czasami z czegoś słodkiego, ale stosuj odpowiednie metody. Będzie dużo fajniej.